Siemanko, ten film będzie trochę inny niż ostatni, ponieważ będzie on bardziej informacyjny i ciekawostkowy, ale mamy naprawdę bardzo dużo ciekawych rzeczy, które wchodzą do Valoranta i chciałem wam o nich opowiedzieć. Między innymi będziemy tutaj rozmawiać o nowym agencie oraz o nowej mapie. I zacznijmy sobie od nowego agenta, bo jak widzicie na ekranie tutaj możemy zauważyć Omena. To jest zwiastun nowej postaci w Valorancie. Możecie pomyśleć, halo, przecież to jest Omen, Omen jest już w grze. No i oczywiście tak, mamy tutaj postać, która jest już w grze, jest to Omen, ale za nią możemy zauważyć jakiegoś zawodnika, którego no nie kojarzymy. Ja przynajmniej nie kojarzę. I jest to faktycznie oficjalny trailer nowej postaci, oficjalny zwiastun i agent dwudziesty piąty w Valorancie będzie miał rolę kontroler, ale będzie to kontroler połączony z duelistą, ponieważ twórcy na swojej stronie napisali: może niektórzy mają tak niesamowitego cela jak TenZ, ale rozumieją strategiczne potrzeby szerszej kompozycji drużyny, co skutkuje wyborem kontrolera. Mieliśmy takich ludzi w głowie, gdy tworzyliśmy agenta dwadzieścia pięć. Czyli tutaj wprost napisali, że ta postać jest stworzona dla graczy, którzy grają duelistami, czyli do zdecydowanej większości graczy <laughs> Valoranta, i ma ona za zadanie sprawić, że będzie mniej instalockerów, jetki, Reyny, bo ktoś sobie pomyśli, ej dobra, mogę grać jetkę i to jest taki duelista, mogę grać Reynę i to też jest duelista, ale no tam nie ma żadnych smoków, ale ja chcę grać duelistą, więc gram tymi postaciami. A teraz, gdy wyjdzie nowy agent, to bardzo duża część graczy pomyśli sobie, dobra, kurde, ty, to ja zagram sobie tego nowego agenta, agenta dwadzieścia pięć teraz go tak nazywamy, bo nie ma jeszcze nazwy. Ja sobie właśnie nim zagram, bo on jest w sumie duelistą, ale ma na przykład smoki. I właśnie tak będzie wyglądał agent dwadzieścia pięć. Ja obstawiam, że będzie miał coś a la dash, być może będzie mógł sam się uleczyć również po fragu jak Reyna, ale dodatkowo ma smoki. Wydaje mi się, że będzie to taka kombinacja na przykład Jetki z Brimstone'em, jak zostawimy smoki Brimstone'a, Ulta Jett, Dasha Jett i na przykład Mołotowa od Brimstone'a. I taka kombinacja będzie naprawdę, no myślę, że bardzo dobrze opisywała nowego agenta w Valorancie. Ale pewnie zastanawiacie się, kurczę, no pograłbym już tą nową postacią, zobaczymy jak ona wygląda, kiedy ona wejdzie do gry. W tym miesiącu sami twórcy napisali, nie możemy się doczekać, by usłyszeć, co myślicie o agencie dwadzieścia pięć przy okazji premiery w tym miesiącu. Zadymianie nabierze zupełnie nowego znaczenia. Tutaj też jest z tym zadymianiem taka mała podpowiedź, że te smoki, które będzie miała nowa postać, faktycznie będą prawdopodobnie czymś całkowicie innym niż mieliśmy dotychczas. No bo wszystkie smoki postaci są w miarę podobne, na przykład Astra jest smokerem i ma takie kółka po prostu, Brimstone ma takie same kółka, tylko w innym kolorze, Omen tak samo, troszkę większe kółka, <laughs> ale nadal wygląda to tak samo, tylko że inny kolor. A tutaj jest szansa, że na przykład te smoki będą miały po prostu inną teksturę, no i nie tylko inną teksturę, ale też inny kształt. Ale przejdźmy teraz sobie do nowej mapy w Valorancie, bo tutaj też mamy naprawdę kilka bardzo ciekawych informacji. Widzimy już, jak ona będzie wyglądała i wiemy, jaka będzie nowa mechanika na nowej mapie, bo jeśli nie wiecie, to za każdym razem, kiedy wchodzi do Valoranta nowa mapa, to ma ona jakąś nową mechanikę. Dla przykładu, Fracture, gdy wchodził do gry, no to miał te wielkie liny na całą mapę, mogliśmy sobie z jednej strony mapy przejść na drugą stronę mapy. Gdy wchodził Breeze do Valoranta, no to tam był drop. Mieliśmy taki spadek, wchodziliśmy sobie w tubę, możemy spaść w dół, no i tego nie było na żadnej innej mapie w Valorancie. Kiedy wchodził Lotus, to mieliśmy obrotowe drzwi, no i tak dalej, i tak dalej, nie będę każdej mapy wymieniał. Posłuchajcie, teraz na ekranie widzicie zwiastun nowej mapy, będzie to karta z nowego Battle Passa i możemy zauważyć tu jedną rzecz. To jest w jakiejś grocie, jaskini, coś w tym stylu. Na górze widzimy promienie światła, które ewidentnie wskazują na to, że no halo, to wygląda jak jaskinia, tam są promienie światła, to jest wejście do jaskini, ta grota, no i tutaj sto procent to jest w jaskini. Druga bardzo ciekawa rzecz, to jest ta lina, które, po której właśnie sobie zjeżdża Sage. To jest ta nowa mechanika, która będzie właśnie na nowej mapie w Valorancie. I teraz są dwie opcje. Pierwsza jest taka, że na tej linie możesz rozhuśtać się do przodu, do tyłu. Ja w to wątpię. Myślę, że tutaj jest po prostu lina, którą możemy sobie zjeżdżać w dół i w górę, ponieważ ta mapa będzie prawdopodobnie dwupoziomowa. Jak widzicie, ta Sage'ka ewidentnie zjeżdża z góry tego cave'a, no w sensie z tego otworu do jaskini po prostu. Więc to by oznaczało, że po górze też da się chodzić. Być może bombsite A będzie u góry i bombsite B będzie na dole. W C S jest taka mapa, Nuke, tutaj są bombsite'y pod sobą, na górze jest bombsite A i zaraz po dwie ściany no niżej jest po prostu bombsite B. I tutaj być może będzie właśnie coś takiego, też bombsite będzie i jeden i drugi nad sobą. W sensie, w sensie jeden będzie u góry, drugi na dole. No i tutaj również pojawia się pytanie, kiedy ta mapa wejdzie do Valoranta. Bardzo prosta odpowiedź, mianowicie w czerwcu, ponieważ w Valorancie nowe mapy wychodziły co sześć miesięcy, czyli co nowy odcinek. Jeden odcinek w Valorancie składa się z trzech aktów, jeden akt to dwa miesiące, czyli dwa razy trzy równa się sześć, to sześć miesięcy w Valorancie była nowa mapa, ale teraz, gdy w Valorancie jest już dużo map, no to twórcy stwierdzili, że nie będą dodawać ich, ich aż tak często i na przykład w styczniu tego roku powinniśmy dostać nową mapę, a przynajmniej w lutym teraz, ponieważ właśnie teraz mija sześć miesięcy od momentu publikacji Sunseta, czyli od sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Twórcy już wtedy spóźnili się trochę z nową mapą, no ale jest to zrozumiałe, ponieważ w Valorancie jest już dużo map i tutaj nie trzeba co sześć miesięcy dodawać kolejne mapy, bo w takim wypadku za, nie wiem, pięć lat do przodu skończylibyśmy w momencie, w którym mamy w Valorancie dwadzieścia dziewięć map i to jest kompletnie niepotrzebne i to jest logiczne, że no to nie będzie tak całe wieki, że Valorant będzie dodawał co pół roku nową mapę do Valoranta. Nowy akt w Valorancie będzie już w ten wtorek i właśnie wtedy będziemy mogli zagrać sobie nową postacią w Valorancie i taką właśnie nową kolekcją. Ta kosa, którą widzicie na ekranie, jest niesamowita, to jest naprawdę fenomenalne. Będziemy sobie mogli biegać i gdy biegamy, to te ostrza widać, że też biegają, widać, że to broń się teraz faktycznie porusza i jakby tego było mało, no to oczywiście Vandal Phantom, no to inne rzeczy też są spoko, kosa najlepsza, ale jest też nowa kolekcja, która będzie dodana właśnie po tej nowej kolekcji, no nowa kolekcja, która będzie dodana po nowej kolekcji i ją też widzicie teraz na ekranie. Myślę, że naprawdę spoko. Dajcie znać, co myślicie o takim filmie, łapeczkę w górę, zostawcie koniecznie komentarz. No i to było na tyle, siemka.